Hej wszystkim! Witamy się z Wami na naszym kanale. Kochani, ja troszkę jestem zaspana, ale i tak postanowiłam się do Was odezwać, bo w sumie i tak nie mam do kogo innego pogadać. Zostałam sama w domu, ale już niedługo wróci Amadeusz i Oliwia. Oliwia poszła o 17 do swojej koleżanki, ma wrócić około 20, a Amadeusz poszedł na zebranie do szkoły, i które się zaraz kończy, bo o 18 się zaczynało to zebranie, a już jest prawie 19. Więc miałam ciszę i spokój, totalny relaks. No i faktycznie ten sen mi pomógł w tym, że teraz mam lepsze samopoczucie. Dajcie znać w komentarzach, jak tam u Was dzisiaj z tym tematem. Czy czujecie się dobrze, czy coś Wam dolega. No i nie wiem, słuchajcie, dopiero zaczynamy nagrywać dla Was odcinek. No chciałabym, żebyście jutro mieli co oglądać, więc mówię, włączam kamerę. Jeszcze nie wiem, co dzisiaj dla Was stworzymy, ale coś postaramy się i tak dla Was nagrać. Jeżeli ten odcinek Wam się spodoba, to oczywiście łapkujcie, subskrybujcie, dzwoneczkujcie. I pamiętajcie, że filmy dodajemy od poniedziałku do piątku o 15, a w weekendy o 8:30. Tradycyjnie też życzę Wam miłego dnia. I teraz by się przydało, żeby i tak ktoś tutaj był, bo bym chciała, żeby ktoś mi podał herbatę. Ale w sumie wiecie co, wstanę, pójdę po tableta, odpiszę widzom. Staram się Wam odpisywać, chociaż słuchajcie, my na maila dziennie dostajemy około 500 wiadomości, wyobrażacie to sobie. Staram się odpisywać krótko, a poza tym oprócz maila jeszcze mamy TikToka, na który piszecie, chociaż tam odpisuję rzadko, przyznaję się. Jeszcze jest Instagram, no i oczywiście komentarze pod filmami. Jesteście najlepsi, po prostu love you. To ja teraz pójdę po tego tableta, jak odpiszę, to jeszcze wejdę na stronę Reserved, to zobaczę, czy są jakieś pushinowe nowości i jeżeli będzie coś ciekawego, to oczywiście Wam też to pokażę. Pierwsza rzecz, która mi się podoba, to są te spodenki z truskaweczkami. A kolejna rzecz, jeżeli chodzi o nowości, to są te spódniczko spodnie. I Oliwia, jak je zobaczy, to na pewno powie: mamo, kupisz mi. I wiecie co, już zbliżają się powoli Oliwii urodziny i myślę, że to byłby też superancki prezent. Nawet nie wiem, ile to kosztuje. 79,99, ale niestety jest wykupione na jej wiek. To znaczy tu, o, nie ma. Ej, czy wy też tak macie, że to, co wam się podoba, to jest aktualnie niedostępne? Bo ja mam tak bardzo często. I teraz widzę właśnie w kamerze, w podglądzie, że ja mam rokokoko na głowie. Ja muszę się uczesać.
To tak, odłożę tableta. Ogólnie tablet jest Oliwii i on jest mega brudny, więc pewnie widzieliście takie kropeczki na tym ekranie. Zaraz go wyczyszczę i zrobię sobie chyba gorącą herbatę. Albo jeszcze poczekam za tym Amadeuszem, może on mi zrobi. W sumie to ja się jeszcze położę na chwilę. A co tam? Muszę korzystać z tego, że jestem sama w domu, a to się bardzo rzadko zdarza. I teraz będę Was prosiła o poradę. Jak myślicie, doradźcie mi, co ja bym mogła Oliwii kupić na te urodziny? Ja bym chciała, żeby to coś było wow, żeby ona była z tego zadowolona, no wiadomo. I ja nie mam w tym roku pomysłu dla niej na prezent. Naprawdę nie mam, bo ona pushinów to już dostała tyle różnych, że ciężko jest znaleźć takiego, którego ona by nie miała. Może wy wpadniecie na jakiś genialny pomysł, także możecie do nas pisać w tej sprawie. Z jednej strony jest fajnie, jak sobie tak leżę, a z drugiej strony sobie myślę, ile ja jeszcze dzisiaj rzeczy muszę zrobić, bo powinnam zrobić prasowanie, powinnam popracować na laptopie i chyba ktoś puka, czyli i tak muszę wstać i muszę otworzyć drzwi. Poczekajcie chwilę. Dziwna sprawa, bo chyba wydawało mi się tylko jednak, że ktoś puka, bo za drzwiami nie było nikogo, więc z powrotem się kładę, a najwyżej poprasuję za godzinę. A co tam? No, w końcu jesteś. I jak było?
Cześć. A dobrze.
Tak?
No.
Wszystko okej?
A gdzie Oliwia?
No, poszła do koleżanki.
Aha, no dobra.
Ej, ale długo ciebie nie było.
O, bo tam wiesz, jak na takich zebraniach jest.
Ja pospałam prawie godzinę, a teraz oglądam wiadomości.
No i okej.
Zrobisz mi herbaty?
Zrobię, okej.
Dzięki.
Twoja herbatka, kochanie.
Wiesz co, wzięłam się za pracę, to jak możesz, to mi połóż tutaj obok łóżka, dobra? Dzięki. Bo mam tutaj coś... Muszę na jakiegoś maila odpisać.
No dobra.
A ty co będziesz robił?
Ja jeszcze chciałem skoczyć do biura, bo mam do zrobienia jedną wysyłkę.
No to ja też mam wysyłkę, ale poczekasz jeszcze trochę.
No.
Fajnie. Bo może jeszcze nadam inną paczkę, to od razu wszystko weźmiesz. To daj mi jakieś 20 minut, dobra?
Dobra. Dobra, okej, nie mam problemu.
Okej, dzięki. O, a ja sobie popracuję. Może w ten sposób. Nie ma to jak praca leżąc w łóżku. No czy może być coś piękniejszego?
Ej, no gdzie jest ta herbata?
Przy łóżku ci postawiłem.
No nie ma tej herbaty, no przecież widzę, że jej nie ma.
O Jezu, Karolina, no przecież przy łóżku ci stawiałem.
No to gdzie? No ja nie widziałam, gdzie stawiasz, bo ja nie patrzyłam.
Tu ci stawiałem. Tu.
No to widzisz tutaj herbatę?
No to gdzieś ją przestawiłaś sobie teraz, no ta, prankuj mnie jeszcze. Mhm.
To chyba ty mnie prankujesz, no przecież...
No przecież widziałaś, że ci wnosiłem, stawiałem, no przecież...
Herbata widmo. Nie ma herbaty.
Przestawiłaś pewnie gdzieś i teraz sobie jaja robisz. Nie mam czasu.
Jakby co, to tutaj jest ta przesyłka też jedna do wysłania. To ja chyba będę musiała sobie sama zrobić tą herbatę. Ja wiem, że sobie ze mnie żarty robisz, bo ty zawsze sobie ze mnie żarty robisz. Dobra, zrobię sobie sama, okej.
Robiłem ci herbatę. Tu ją postawiłem. Gdzie ją przestawiłem?
A jedzie mi tu czołg, a tutaj drugi czołg jedzie i jeszcze robi titit.
No przecież widziałaś, że ci wnosiłem. A nagrywałaś wtedy, jak wchodziłem?
Parowóz. No ustała kamera, no.
A nagrywała, to sprawdź sobie.
Dobra, już mi się odechciało picia. Zrobimy inaczej. Ja już sobie zrobię zaraz tą herbatę, tylko tutaj skończę te maile, przynieś mi chociaż ciasteczka. Bo Oliwia mi nie pozwala jeść wieczorem ciasteczek, bo ona mówi, że mam dietę, to dawaj te ciasteczka, póki jej nie ma. No serio tak było wczoraj, to mi zabroniła. Ona mi wyrwała i powiedziała, że nie. I schowała do siebie, do pokoju, do szuflady i dała mi je kolejnego dnia. Takie mam życie. No to ja sobie z powrotem siadam. Proszę mi tutaj teraz położyć.
Mogą być makówki?
Wszystkie mogą być. Ja kocham wszystkie ciasteczka. Dziękuję bardzo. No. No i teraz to mi się podoba. Jeszcze tak czytam od was komentarze i powiem wam, że ja dalej nie wiem, dlaczego wy tak słodzicie temu Amadeuszowi.
No.
Codziennie dostajemy te wiadomości, że o, jaki on jest super.
Bo mnie lubią.
Słyszałeś to?
Bo mnie ludzie lubią.
O. Piszcie, kogo najbardziej z naszej trójki lubicie. Oliwię, mnie czy Amadeusza. A może nas wszystkich? Słuchaj, nadałam kolejną paczkę, więc jak coś, to zaraz będziesz mógł jechać.
No.
Okej, zrobione. Jeszcze tylko wydrukuję etykietę. Już teraz zupełnie skończyłam moją pracę i bardzo się cieszę. Zostało jeszcze tylko to prasowanie, ale zrobię sobie przerwę i zjem sobie ciasteczka. Gdzie są moje ciasteczka?
Kładłem koło ciebie.
No ale ich znowu nie ma, tych ciasteczek.
Nie rób sobie jaj.
No ja nie żartuję, ich nie ma, tych ciasteczek.
No nie ma, no. Ja nawet wstanę i podniosę tu wszystko i tutaj też ich nie ma, bo jeszcze mówię, może spadły i nie ma ciasteczek. Ani herbaty, ani ciasteczek nie ma. Czy możesz tutaj przyjść? Wiesz co, wielkie dzięki. Na pewno wszystko sam zjadłeś, mogłeś się podzielić, wiesz?
Tu ci kładłem, Karolina.
Chociaż jedno ciastko mogłeś mi dać, jedno, albo nawet pół, wiesz? A przyznać się nie chcesz.
Nie rób sobie ze mnie jaj, nie mam dzisiaj czasu na takie rzeczy.
Tak, nie masz czasu, już jest wieczór, jest po 19.
Znowu mnie prankujesz, widzę, nagrywasz.
No nagrywam, bo nagrywam vloga, że taki nasz zwykły wieczór, bo nie mam pomysłu na odcinek.
Nie mam. Ale teraz sobie prankujesz mnie.
Zaczęłam późno vlogować, nie prankuję cię. Tutaj weź to do wysyłki, proszę cię, wyślij to.
Dobrze, zaraz wyślę.
Jak możesz, to kup sushi, okej?
Okej.
No, to na razie.
Zaraz jadę.
Nie zaraz, tylko teraz. Nie no, hit, w końcu wyszedł. Po 10 minutach w końcu wyszedł ten chłop z domu. I znowu sobie poleżę. Nie, Puka pewnie czegoś zapomniał. I widzicie, chciałam się położyć, jak on mnie irytuje. Chciałam się położyć i znowu czegoś zapomniał. To się zaczyna robić dziwne. Znowu otworzyłam drzwi, a tam znowu nikogo nie było. I teraz się zaczynam już bać i denerwować, bo zostałam sama w domu i tu się dzieją dziwne rzeczy. Bo Amadeusz mówił, że nie wziął ani herbaty, ani ciasteczek. Dziwnie ktoś puka i do tego mam wrażenie, że... Słyszycie? Że czuję czyjś oddech. Naprawdę mam takie wrażenie i zaraz chyba zawału dostanę. No i co myślicie? Ej, tutaj ktoś jest. Ktoś jest chyba pod tym łóżkiem. Ej, to jest niemożliwe. Mi się to wydaje, to jest tylko wyobraźnia. Uspokój się. Wdech i wydech. To się nie dzieje. To jest pewnie zły sen. Czy ktoś tam jest? Ej, ja stąd wychodzę. Co ty tu robisz?
To ja wzięłam twoje ciasteczka i herbatę.
No chyba sobie żartujesz ze mnie. Ej, przecież ty miałaś być u koleżanki.
Moja herbata? Weszłam po cichutku.
I ty ciągle tutaj siedziałaś?
Twoje ciasteczko. Tak.
I ty wszystko słyszałaś, co ja mówiłam do widzów?
Tak.
Ty potworze jeden. No potwór, ty masz to po tacie. Ej, ja się tak zdenerwowałam. Ale chociaż ciasteczka są w całości, w sensie nie jest odpakowana paczka, bo jakbyś wysunęła puste opakowanie, to już po tobie. <laughs> Jakie masz włosy, cały świat.
I jeszcze troszkę się tam rozlało.
A rozlało się <laughs> świetnie.
Troszkę.
Piona. Dobrze ci to wyszło, ten prank.
Trochę.
Naprawdę.
A podzielisz się ze mną ciasteczkami.
Podzielę się, ale mi teraz też dajesz jakieś ciastko, a nie tak jak wczoraj, że schowałaś i koniec i powiedziałaś, że mama nie je, bo tak było. O nie, tata pojechał bez tej paczki i zapomniał jej zabrać, czyli tak zaraz się wróci. Tak mnie wystraszyłaś. A czy sobie zdajesz z tego sprawę, że jak ja bym ci tak zrobiła, to już byś po prostu krzyczała?
Mhm.
No, tak by było. Ja już miałam ochotę wyjść w ogóle z tego domu i przyjść z tatą. A co tak robisz? Tak się trzepiesz mi tutaj.
Moje ciasteczko.
Na pewno słyszałaś wszystko?
Mhm.
Nie.
Nawet widziałam, jak tata stawia herbatę. I ciasteczka też.
Aha, a tak słyszałaś, co mówię, tak wszystko, wszystko?
Mhm, mhm.
O, o.
Nawet słyszałam, że jak mnie nie ma, to prezent dla mnie.
Nie. I co to było na ten prezent?
Właśnie nie wiem, pytała się widzów.
Aha, ale nie słyszałaś, co tam przeglądam? Jaką stronę?
Rezerwt, tak mi się wydaje.
A słyszałaś, co mówiłam? Co to była za rzecz, co ci chcę kupić?
Mhm.
Nie. No to będzie spalona niespodzianka.
Ale mam jedną rzecz, którą byś mi mogła kupić.
Czyli ty masz pomysł na prezent urodzinowy?
Mhm.
A powiesz mi? Czy nie chcesz?
Później brzoskwinka.
Okej, widziałam takiego na Vinted.
No właśnie ja też.
To zaraz go jeszcze spróbuję znaleźć i jak go znajdę, to pokażę widzom. Ej, ale ty tak się nie rozkręcaj z tymi ciasteczkami, bardzo ciebie proszę, bo mi zjesz je wszystkie. Ja się teraz napiję herbaty, zaraz tata przywiezie sushi, mam nadzieję, że przywiezie to sushi. I uf, jak dobrze, że to nie był żaden potwór, tylko ty, mój ciasteczkowy potwór. Niestety nie ma tego pusina, ale znalazłam innego. Takie coś. Czy to jest ładne? To jest bułeczka. Obejrzyj sobie bułeczkę. I oczywiście Oliwia mi tutaj teraz opowiada, że prawie parsknęła śmiechem. No nie dziwię się. Ja też bym chyba się zaśmiała pod łóżkiem. I co, ładne czy nie?
No fajne.
Taka kajzerka.
Taka kuleczka.
Kuleczka po prostu. Jeszcze Wam pokażę może takie zdjęcie z góry, jak typowa bułeczka. Może jeszcze ktoś coś doda ciekawego i może ta brzoskwinka wróci, bo ona była podobna właśnie do tej bułeczki, tylko była taka różowo-pomarańczowa. Na tej samej zasadzie. To ty sobie jeszcze poprzeglądaj, może coś ciekawego wpadnie ci w oko. A ja teraz muszę tu chyba to posprzątać. Niech wszystko wróci do normy, czyli złożę kocyk. Co tam się zadziało? Co ci się podoba? Dobra, dobra, tam halloweenowych rzeczy nie chcemy.
I myślę, że na koniec tego odcinka otworzymy paczuszki od naszych kochanych widzów. Jeszcze Wam też tylko przypomnę, że jeżeli Wy byście mieli ochotę coś do nas wysłać, jakiś drobiazg albo rysunek, to tutaj wklejamy Wam dane do naszego paczkomatu.
Ej.
W miejscu numeru telefonu wpiszcie swój, do nas przyjdzie powiadomienie na e-mail o nadanej paczce i taką paczkę rozpakujemy na odcinku. Czy jeszcze zostało dla mnie jakieś ciastko? Bo ja zjadłam tylko jedno na razie.
Uuu, nawet na tej stronie są te wisienki.
Pokaż no. Pokaż no. Tak, Oliwia mówi, że są te nawet wisienki, które ona ma. To teraz Wam tutaj wkleję nazwę konta, z którego najczęściej na Vinted zamawiamy pusiny. One są superanckie i fantastyczne. To jest Pusheen, zresztą tutaj widzicie, Baby Bunny Bo. Tak się nazywa ta nazwa konta. I to jest, słuchajcie, to co Oliwia Wam pokazuje, to jest limitowana maskotka Pusheen w postaci węża. Trochę przeraża mnie cena, bo to kosztuje 500 zł.
Proszę. No proszę, moje urodziny się zbliżają.
Ja wiem, że Twoje urodziny się zbliżają, ale 500 zł za maskotkę to za dużo. Chociaż wiecie co, jak napiszecie do tej pani, to ona Wam obniży cenę.
Uuu.
Bo my od niej już kupowałyśmy kilka pushinów, także polecamy.
To jest nawet dobra cena.
Polecajka od serducha. Dobra, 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 na spokojnie, na spokojnie, tam sobie przeglądaj i nie szalej. Sprzątasz ty czy ja?
Ty.
Ale bałam. Ja dalej z tego nie mogę, jak ty mnie sprankowałaś. No to jest hit po prostu, wyszło ci.
<laughs>
Mój robaczek mały, ti, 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 moje niedobre. Nie no dobre, ja też cię nieraz prankowałam, nie?
No.
Paczuchy wyglądają.
Prima aprilis to ty zrobiłaś mi więcej pranków niż ja tobie.
Paczuchy wyglądają tak, pierwsza jest taką szachownicą, a druga paczucha wygląda tak.
To ta pierwsza, to mi zrobiła. O Boże, pluszaczek!
Otwieramy! Pokaż no tego pluszaczka. No piękny, kolorowy.
Ej, mała ja, jak robiłam moje dab-dab.
Ale jakie ma rzęsy ładne.
Uuu.
Cześć Oliwia, codziennie Was oglądam, mam na imię Tosia, mam 9 lat, bardzo Was lubię i lubię psy i koty. Jestem z Elbląga. Jeszcze narysowałaś pusinka, no piękny pusinek. I tu jeszcze jest, o, jaki ładny długopis. Taki baby blue, no śliczny, z kwiatuszkiem wiosenny. Cudny, przepiękny. Na pewno się przyda. O, magnes wysłałaś! Superancko, na pewno wyląduje na naszej lodówce, bo my też kupujemy sobie magnesy z różnych miejsc i jak widzowie nam przysyłają, to też
Czemu ja nie założyłam pluszeczka?
sobie przyczepiamy na lodówkę.
Tak.
Rabbit. Mr. Rabbit. Ej, tu jest jakieś ubranko do czegoś, nie?
Mr. Rabbit, Rabbit. Do tego.
Że to, To można przebierać. To jest pies czy kot?
Chód.
I tu jest na przykład wersja wielkanocna. I tu też by była wersja wielkanocna.
I to nam chyba dziewczynka wysłała.
Ej, czadowe! No, to nam wysłała Tosia, bo czytałam list.
Tak strzelam. A, nie.
Skupiłaś się? Tosia z Elbląga.
A, to...
I mamy pizzę, pizzę pepperoni. Chcesz kawałek?
Daj.
<laughs> Taki bryloczek. To jak się nie skupiłaś, to jeszcze to ci pokażę. Jeszcze był długopis. Cudny, nie? Jaka mina. <laughs> Są naklejki. Chyba to są naklejki. Żółwik. Jumbo żaba. Notesik. Mini notesik, jaki słodziaśny. Taki piękny. Też się przyda. Ekstra. O, bransoletka ze Stitchem. Mam nadzieję, że kamera to odda. Tak wygląda.
Proszę, pokaż.
Proszę, a ja pokażę to. Elbląg. I chyba sama to robiłaś, a może nie, bo tutaj jest jeszcze ten. Nie, to jest chyba kupione. Bo tu jest jeszcze ta karteczka. Fajnie. Wow, ale super paczucha od serducha. Jest znowu Stitch.
A tutaj...
O, są takie maleństwa. Jest taki misiu. Pyk.
Pusi!
Ale ładne rysunki. Jest kociak, naklejka.
A żurawika.
Mamy jeszcze takie coś.
Wow!
Mamy jeszcze, o, Pusheen.
Boże, kapibara!
Pusheen w donatku. Kolejny kociaczek. O, ty musisz chyba bliżej, bo to są maleństwa. I jeszcze jest Everest z Psiego Patrolu.
Ej, to jest kapibara. Mamo.
Tak?
To jest kapibara.
I tu są te różowe takie ścinki, żeby wszystko doszło w całości. Jejku, Tosiu.
A ja jeszcze tutaj znalazłam Pusheena.
No to widzisz, to dobrze, że go znalazłaś. Tosiu, serdecznie Ci dziękuję za tą cudowną paczkę. No poprawiłaś mi humor, naprawdę. Mega, mega, mega.
A masz.
Dziękujemy i Ciebie serdecznie pozdrawiamy. Buziaki Ci ślemy.
Poczekaj, zrobię ci zdjęcie.
Serducha Ci robimy, mamy najlepszych widzów. Ej, czemu Ty mi zdjęcie robisz zawsze, jak ja tak wyglądam głupio?
Flamingo.
Dzięki, dzięki. Zaraz to wszystko posegregujemy, ale jeszcze najpierw otworzymy tą drugą paczuszkę tutaj nam.
<laughs> O Boże, ja już widzę tutaj Kuromi, a ja to chciałam!
Tu jest jakaś kuromi. To ja przecinam. O, ej, tutaj żeby się dostać, to tak trzeba uważać, żeby nic nie przeciąć.
Kubeczką.
Oprócz oczywiście tej przezroczystej folii. A tata, jak się dowie, że ty byłaś pod łóżkiem, to ja też jestem ciekawa, co on wtedy powie. Ja jestem ciekawa.
No, zobaczymy.
Pewnie powie, jak wróci. O, już wróciłaś.
A mówił, że na zebraniu było ok. Wycieczka wam się szykuje jeszcze jakaś.
No, ale ja na nią nie jadę.
Nie chcesz jechać na tą wycieczkę? Dlaczego?
No bo wiesz, że ja jestem biedna.
Jaka biedna jesteś. A, że z chorobą lokomocyjną i dlatego nie chcesz jechać na wycieczkę.
Ja to chciałam!
Pokażmy, jest Kuromi.
O!
Jest!
Mój wróg!
W całej okazałości. Dlaczego wróg Mentosy?
Pamiętasz?
Pamiętam, kiedyś Oliwia się zakrztusiła, ale to miałaś chyba 3 albo 4 lata. Tak się zakrztusiłaś Mentosem.
5 lat! 5 lat, 5 lat miałam.
Myślisz?
No tak.
To było straszne. I od tej pory ja się boję Mentosów i potem ci przestałam je kupować.
Wyglądałam przypadkiem.
Ale zjesz te, nie? Tylko tak na spokojnie, żeby znowu nie było takich akcji. O, jest taki zegareczek. I za moich czasów, jak ja byłam młodsza, to też były takie zegarki z tych cukrowych, pudrowych cukiereczków.
O! Przyda mi się na pewno ta.
Ej, ale ty mi tu wyjmujesz, a ja nie wiem, na jakim jestem etapie, czyli teraz tateczka, tak?
Mhm.
Coś jest dla mnie. Jest coś napisane, mama, to moje, to moje, proszę mi oddać, to moje.
A to...
Dostałam balona w kształcie serca. I dostałam coś tu. O, to się otwiera, a w środku jest serducho, love you. Jeszcze nie wiem, komu dziękuję. Ale się tutaj ktoś nam napracował.
Oliwia, Oliwia, tutaj jest Oliwia!
To ty pokazuj te rzeczy, a ja czytam liścik.
Wow!
Liścik jest taki piękny.
Oj.
Cześć Oliwka, mam na imię Marcelina, codziennie oglądam twoje odcinki, mam 5 lat i młodszą o 3 lata siostrę Laurę. Lubię oglądać twoje odcinki, też lubię koty. Mam nadzieję, że kolorowanki ode mnie sprawią ci przyjemność. Bardzo lubię rysować i kolorować. Trenuję taekwondo.
Taekwondo?
Wow! I chodzę na basen. To tak jak ty.
O, taki ja.
Ostatnio nauczyłam się jeździć na rolkach. Bardzo cię lubię, pozdrawiam, Marcelina.
A ja już umiem na rolkach.
No tak, ale tak, umiesz na rolkach, umiesz pływać, ale na taekwondo nie chodzisz. Taki piękny obrazek. I co? I ty już pokazałaś wszystko, tak? Jak ja tutaj... Ej, bo tu można kolorować normalnie. Ale czad. Ale czad. Piękna paczuszka. Ej, super są te rzeczy. Marcelinko, no bardzo ci dziękujemy za to, że nas pomyślałaś, że nam to wszystko wysłałaś. Oczywiście też pozdrawiamy twoją młodszą siostrę Laurę. Mamy nadzieję, że też nas ogląda. Dwa buziaki do was lecą, dziewczyny, i trzeci do waszej mamy. Serducha wam robimy i życzymy wam wszystkiego, co najpiękniejsze. Chcę. Mamy najlepszych widzów na świecie. Chociaż nie. Ja tego Mentosa zjem, jak jeszcze pozdrowię naszych widzów i dopiero, nie? Chciałam powiedzieć, że żółte to są moje ulubione, nie wiem jak twoje, bo moje koleżanki wszystkie lubiły zawsze różowe. Zawsze mówiły, one są takie słodziutkie, a ja najbardziej lubiłam żółte i te pomarańczowe. Ale różowe też lubię, żeby nie było, bo lubię.
Pierwsze pozdrowionka dzisiaj wysyłamy do Tosi Janeczko. Buziaki teraz lecą do Kingi Jęchorek. Pozdrawiamy Monikę, która ma 10 lat, napisałaś do nas z konta Barbara Wawrzeczko, myślnik Y1J. Buziaki teraz ślemy do Emilki, która napisała z konta Kuba Kuba 9732. Pozdrawiamy Lilę, myślnik ES8XP. Pozdrowiłam 5 osób, to może jeszcze 5, co?
Dobra.
Może być? Oliwia się chyba tym najbardziej zachwyca. Pozdrawiamy Amelę, która napisała z konta Natalia Korczowska, myślnik MY7NE. Buziole do Ciebie lecą. Pozdrawiamy Zuzię, która ma 11 lat i Ty piszesz z konta swojej mamy Anny Matuszewskiej. Love you. Pozdrawiamy Aleksandrę Szatko i Ty do nas często piszesz komentarze, każdego dnia, codziennie. I jest ich bardzo dużo, bo ja kojarzę Wasze niki. I Ty napisałaś, że ja, Oliwia, jesteśmy, zgadnij czym? Sigmami.
Sigmami, no.
No, bo ja Ci to mówiłam zresztą, bo to było już parę dni temu, także wow, jaki komentarz, mega. I pierwszy raz ktoś do nas tak napisał. Jeszcze też napisałaś, że lubisz kapibary i Pushina. Także bardzo Ci dziękuję za ten miły komentarz. Love you. Pozdrawiamy Zuzannę Jaszczyn, która jest nowa na naszym kanale. No to kochana, mamy nadzieję, że zostaniesz z nami na dłużej. Buziaki do Ciebie ślemy. I ostatnie pozdrowionka na dzisiaj wysyłamy do Mai Iwaniszyn, która napisała, że mamy bardzo ładne logo. Love you. <laughs> I to już byłoby wszystko w naszym dzisiejszym odcinku. Jeżeli Wam się podobał, to łapkujcie, subskrybujcie, dzwoneczkujcie i widzimy się jutro. Papa, całusy 102. I teraz w końcu mogę zjeść tego Mentosa. Ojejku, pyszny.